Dzisiaj spełniam swoje marzenie, rozpoczynam je, czyli będziemy zdobywać ferratę Intersport Austrii. I to w sumie wyszło przypadkiem, bo naszym celem jest Triglav. Więc dzisiaj śpimy w schronisku, a jutro atakujemy ferratkę. Bang!
Elo! Zostawcie dzwonka i suba!
To je nasz cel. A to je mój misio.
To ja. Po dwunastu godzinach jesteśmy. Trzeba zabrać rzeczy i uderzamy. Uwaga. O tam. Dzień dobry.
No, szkoda, że tego nie widać na kamerze, nie?
Będzie widać jutro, bo tam wyleziemy.
Już mi się chce płakać.
Uderzamy teraz na kolejkę. Dzisiaj czeka nas szalona noc w schronisku. A jutro będzie szalona na pewno.
Oby nie była szalona.
A jutro lecimy na Via Ferrata. Kiedyś myślałem, że Ferrata to jest jakaś góra, a to jest ta linka. Także można się też coś ciekawego nauczyć.
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
Dobra.
Dobre. Mamy to.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on We'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Dotarliśmy na start. Ubieramy osprzęt. Pełna profeska. I idziemy na górę. No, jesteśmy na starcie. Myślałem, że to trochę lżej będzie. Podobno pierwszy etap za nami, a ja już jestem bez mocy. Ale widoczki petarda.
Bo mi łatwiej iść po skale niż po tym tym, bo mi strasznie boli ręka.
Tak?
O, popatrz. Widzisz? Pęcherze mi się robią.
Chcesz rękawiczki?
To jest easy. W tym idę i po prostu tej ręki w ogóle nie czuję. O, tu mi się tylko pęcherz zrobił.
Jak ona ci spadła?
No miałam ubierać i mi wypadło.
Drabinka zrobiona. Chyba najłatwiejsza z tego wszystkiego. Tam jest dopiero ogień. I chyba to będzie na tyle już. Uff, masakra. Dotarliśmy na górę.
Dobre to było!
Ja prawie umarłem, ale ta drabinka z całego, z całej wycieczki to ona chyba najprostsze co mogło być.
O jest! Pikuś. I ja się spodziewałam, w internecie opisywany ten ostatni fragment był na C D, ale wydaje mi się, że był dużo prostszy niż ten pierwszy C D.
Ja nie wiem, o co chodzi z tymi kawałkami. Jakbyście chcieli zaliczyć debiut na ferratę, to, mo to możecie wpaść, fajnie było.
To nie polecamy tutaj. <laughs>
Dobra, starczy. Na ferracie można było się zesrać, a tutaj można było normalnie umrzeć z nudów. Dłużej się to i dłużej. Żyjesz? Co to za życie? Sama żeś wybrała.
Daliśmy radę!
Dramat jest to zejście.
A tam dramat.
Gablonzer Hütte, godzina trzydzieści.
Pięknie z gracją. Wstajesz.
Nic gra.
I tam my byli. I są my tu.
Oj, oj. Patrzcie, jakie mam ręce. Tu mi coś odpadło, tu też mi coś odpada.
Będzie dobrze.
Szału nie ma.
Będziemy goić. Teraz piwo zero i
I na Triglav!
i uciekamy. I na Triglav.
I na Triglav!
I na Triglav. Tak. Dobra, kończymy chyba. Pożegnaj się ładnie.
Czy skończymy piwkiem drz?
Do zobaczenia w kolejnej naszej podróży.
No. Dobre to było. Dobre to było.
Pozdrawiamy. Pa, pa.